Jest wtorek, trzeciego listopada. Minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska. Przed nami losowania gier Lotto. Na początek ważna informacja. Totalizator sportowy, właściciel marki Lotto, ponownie otrzymał certyfikat Responsible, Responsible Gaming. Po raz trzeci w historii uzyskała go sieć sprzedaży naziemnej Lotto, a po raz pierwszy salony gier na automatach oraz segment e-commerce. Przestrzeganie najwyższych światowych standardów odpowiedzialnej gry potwierdzone zostało niezależnym audytem oraz poświadczone przez międzynarodową organizację European Lotteries. A dzisiejsze losowania zaczniemy od Multi Multi. To gra, w której to Państwo decydują, o jaką sumę zagrać, a wygrać można nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwadzieścia liczb. Oto wylosowane liczby. czterdzieści dziewięć, dwadzieścia osiem, sześćdziesiąt osiem, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem, piętnaście, siedemdziesiąt pięć, szesnaście, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt jeden, trzydzieści pięć, osiemnaście, cztery, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści, dziewięć, czterdzieści dwa i liczba czterdzieści trzy. Ta liczba jest plusem. W Mini Lotto można wygrać nawet czterysta tysięcy złotych. Jeden zakład kosztuje tylko złotówkę i pięćdziesiąt groszy, a przypomnę, że można je zawierać online na lotto kropka p l. Zaczynamy losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb.
dwadzieścia, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzy, trzydzieści siedem. W kaskadzie wystarczą dwa złote, aby wziąć udział w losowaniu i mieć szansę na wygranie dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Aby tak się stało, trzeba trafić dwanaście liczb. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. dwa, czternaście, cztery, piętnaście, dziewięć, dwadzieścia, trzynaście, osiem, sześć, dwadzieścia dwa, jeden, siedemnaście. Główna wygrana w Superszansie to dwa miliony złotych. Aby wygrać taką sumę, trzeba trafić siedmiocyfrowy numer. Numer, który znajduje się na kuponach wybranych gier Lotto, można aktywować za dwa złote. Oto szczęśliwe cyfry. cztery, jeden, trzy, trzy, cztery, cztery, sześć. Gratuluję wygranych. W Ekstrapensji można wygrać pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat, ale zwielokrotniając stawkę, ta suma może być dużo większa i wynieść nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. Zaczynamy losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady. I zaczynamy losowanie. osiemnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia, trzydzieści trzy, dziesięć. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba dwa. Wystarczy złotówka dopłacona do zakładu Ekstra Pensji, aby zagrać w ekstra premię i wygrać sto tysięcy złotych. Co ważne, tu wygrane wypłacane są od ręki. Zaczynamy losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. trzydzieści trzy, jedenaście, osiem, dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba trzy. Za chwilę przejdziemy do losowania Lotto. Dzisiejsza szóstka może być warta ponad trzy miliony trzysta tysięcy złotych. A dopłacając złotówkę do zakładu, biorą Państwo udział w losowaniu Lotto Plus, w którym do wygrania jest milion złotych. Zapraszam na losowania Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. trzy, dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć, dziesięć, trzydzieści trzy, sześć. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. dwadzieścia sześć, siedemnaście, pięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści sześć. Wyniki dzisiejszych losowań znajdą Państwo na stronie lotto kropka p l. Przypominam, że na tej stronie można grać w gry Lotto bez wychodzenia z domu. A dziesięć procent ze sprzedaży internetowej gier Lotto trafia na walkę z koronawirusem. Do tej pory jest to ponad dwadzieścia i pół miliona złotych. Zapraszam na kolejne losowania jutro o godzinie czternastej, a poprowadzi je Marcin Mańka. Dobranoc.
Drap, drapie, łapie, kasa wpada. O, taka drapu jest zasada. Mówi ci to M C Drapak. Drap nas wszystkich tak porywa, bo co czwarty drap wygrywa. Kasa wpada, kasa wpada, taka drapu jest zasada.